Hej, w maksymalnie sto sekund opowiem o chłodzeniu wodnym M S I MAG coreliquid A trzynaście w wersji dwieście czterdzieści. To propozycja dla graczy i twórców, którzy oczekują lepszych temperatur przy zachowaniu niskiego poziomu hałasu. Zestaw oparty na radiatorze dwieście czterdzieści milimetrowym i dwóch wentylatorach sto dwadzieścia milimetrów jest solidny, dobrze spasowany i prosty w montażu, nawet w kompaktowych obudowach. Wydajność stoi na bardzo dobrym poziomie, pełne pokrycie powierzchni procesora zapewnia równomierne odprowadzenie ciepła z całego I H S-a. Bez problemu poradzi sobie z procesorami Intel Core i siedem czy Ryzen siedem, również po lekkim podkręceniu. Wentylatory CycloBlade siedem oferują szeroki zakres prędkości od pięciuset do dwóch tysięcy R P M, gwarantując cichą i stabilną pracę. Za optymalne rozprowadzenie czynnika chłodzącego odpowiada radiator z dzielonym przepływem oraz ulepszona konstrukcja kanału wodnego. Minimalistyczny blok wodny z subtelnym podświetleniem A R G B łatwo synchronizuje się z M S I Mystic Light. Całość możemy dodatkowo zoptymalizować i kontrolować za pomocą aplikacji M S I Center. Chłodzenia te występują w dwóch kolorach, czarnym i białym, także dopasujesz do swojego desktopa. Bardzo elastyczne węże umożliwiają wygodne poprowadzenie nawet w ciasnych obudowach. Kompatybilność obejmuje najnowsze platformy takie jak Intel L G A tysiąc siedemset, A M D A M cztery i A M pięć bez konieczności stosowania dodatkowych adapterów. Pompa styku chłodzenia charakteryzuje się wysoką trwałością, M T B F wynosi aż dwieście dziesięć tysięcy godzin. Producent udziela trzyletniej gwarancji. To bardzo bezpieczny wybór do komputerów mid i high-end. Sprawdzi się u użytkowników, którzy oczekują ciszy, a przede wszystkim stabilnych temperatur bez nadmiernego obciążenia budżetu. Po więcej szczegółów na temat tego chłodzenia zapraszam do naszej karty produktu.